Już na wstępie pragnę podkreślić, moi drodzy, że ja w tym filmie nikogo nie planuję straszyć, a wszystko, co w nim powiem, to są moje przewidywania, spekulacje, no i jakieś tam po prostu przeczucia. A mówię o tym dlatego, ponieważ za każdym razem, kiedy jakiś youtuber technologiczny przekonuje, żeby coś kupić, to to zwykle widownia mówi, mhm, on pewnie ma w tym jakiś interes. No to od razu mówię, nie mam w tym żadnego interesu. Z dobrego serca wam mówię, że jeżeli teraz karty graficznej nie kupicie, to już tego najpewniej nie zrobicie w ogóle do końca tego roku albo i nawet dłużej. I tak, nie będę ukrywał zażenowania, ponieważ kiedy nagrywałem materiał tego typu w zeszłym roku, a dokładnie właśnie na jesień dwa tysiące dwudziestego roku, to miałem takie już, że kurde, jest drogo, bez sensu w ogóle coś polecać tym ludziom, bo co ja im polecę, jak wszystko kosztuje kosmiczne pieniądze. I minął rok i wiecie co? Jest dwa razy, no nie, jest nawet trzy razy gorzej w niektórych wypadkach, więc już w tym roku nie planuję wam mówić jakby co macie robić, bo zrobicie co uważacie, tylko powiem tyle, co mam do powiedzenia, a już powiedziałem przed chwilą, że no, trzeba kupować póki są, bo moim zdaniem zaraz nie będzie. Więc nie przedłużając, zobaczmy, moi drodzy, jak wygląda w tej chwili stan tego, co jest na Allegro, w jakich cenach są karty, które polecałem w zeszłym roku, no i przede wszystkim, czy warto jeszcze je kupić, co jest chyba dla was najważniejsze. I tu mały spoiler. No nie, nie warto patrząc z perspektywy cen, no ale warto patrząc z perspektywy tego, że może ich w ogóle nie być i to nawet nie, że w wyższych cenach, tylko po prostu może ich nie być fizycznie. dziesiątego października zeszłego roku, dwa tysiące dwudziestego, nagrałem film Najbardziej opłacalne używane karty graficzne jesień dwa tysiące dwudziestego. I ta seria miała być podtrzymywana co kwartał, czyli właśnie taki odcinek z poleconymi kartami miał się pojawiać właśnie na zimę, jesień, wiosnę, lato i tak dalej. Po prostu co trzy miesiące. A tu się okazuje, że nagrywam ten film poniekąd miesiąc przed jakby rocznicą wypuszczenia tamtego materiału, ponieważ kart zaczyna powoli brakować w ogóle. I nawet teraz już nie mówię o kartach nowych, ale również o kartach używanych. Przeglądałem sobie Allegro przez weekend i używanych kart praktycznie nie ma. Także nie ma też na co czekać przede wszystkim. Dzisiaj Wam omówię to, co jest na Allegro, co można na Allegro znaleźć oraz skomentuję, odniosę się do tego, co polecałem rok temu i czy to, co polecałem rok temu, w ogóle w chwili obecnej jest jeszcze do kupienia, a jeżeli tak, to w jakich pieniądzach. No i czy oczywiście podtrzymuję stanowisko sprzed roku, czyli czy dalej polecam te karty graficzne, które tutaj ująłem W opisie. Ale zanim rozpoczniemy omówienie polecanych kart graficznych na jesień dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, szybka informacja odnośnie sponsora dzisiejszego odcinka, czyli odnośnie Letyshops. Letyshops to usługa typu cashback. Dzięki ich wtyczce do przeglądarki będziecie na bieżąco informowani, jaki procent wydanej na zakupy kwoty wróci do Was w postaci zwrotu gotówki. Tak, gotówki, a nie żadnych voucherów, kart podarunkowych i tym podobnych. Jak to działa w praktyce? Serwis Letyshops dzieli się częścią uzyskanej za promocję od sklepów prowizji z Wami, użytkownikami ich strony i wtyczki. Zatem nic nie tracicie, a możecie tylko i wyłącznie zyskać, a konkretniej zaoszczędzić. W chwili obecnej kupując przedmioty na Allegro możecie wyrwać aż do siedemnaście przecinek cztery procent cashbacku za zakupy w określonych kategoriach. Przykładowo dział elektronika objęty jest ośmioprocentowym zwrotem, zatem kupując w chwili obecnej kartę graficzną za około czterysta złotych otrzymacie około trzydzieści dwa złote cashbacku, a ponad trzy dychy cashbacku to na przykład średnia hawajska.
Dzień dobry. Średnią hawajską dla każdego!
Nie zwlekajcie więc, bo powiększone cashbacki są ofertami tymczasowymi. Zawsze więc warto zerkać na stronę Letyshops, aby wiedzieć, co akurat dzisiaj jest dopalone lepszym procentem, a w ofercie Letyshops macie już ponad trzy tysiące siedemset sklepów, w tym takie z ciuchami, elektroniką, częściami samochodowymi i tak dalej, i tak dalej, więc nic, tylko oszczędzać. Wracając, na sam dobry początek, karty graficzne do stu złotych z przed roku. Polecałem Wam wtedy G T X pięćset pięćdziesiąt, sześćset pięćdziesiąt i siedemset pięćdziesiąt, oczywiście w wariantach również z dopiskiem T I, czyli tych mocniejszych wersjach tych kart, oraz Radeony z serii sześć tysięcy i pewnie poniekąd też z serii siedem tysięcy, ale z tych niższych modeli. W chwili obecnej te karty, z tego co patrzyłem na Allegro, są w ogóle nie do kupienia, jeżeli chodzi o kwotę stu złotych. Do dwustu czasem się zdarzają te niższe serie, natomiast siedemset czy nawet sześćset pięćdziesiąt Titanium często przekracza kwoty dwieście, a nawet trzysta złotych, co jest moim zdaniem po prostu kompletną porażką i tragedią. Ale żeby nie być gołosłownym, zobaczmy, czy w chwili obecnej coś się z tych kart znajdzie do stu złotych. Na pierwszy strzał G T X pięćset pięćdziesiąt. Ustawmy sobie od najniższej ceny. I w chwili obecnej najtańsza karta jakiegoś producenta, na którego bym się chyba nie zdecydował koniecznie, mm, to jest sto pięćdziesiąt złotych, pod warunkiem, że rzeczywiście jest sprawna, chociaż z tego, co wybrałem tutaj po filtrach, powinny to być karty, mm, sprawne. pięćset pięćdziesiąt za około sto siedemdziesiąt do stu pięćdziesięciu złotych? Moim zdaniem nie, no ale jeżeli kogoś interesuje coś wydajniejszego niż karta graficzna zintegrowana z procesorami, powiedzmy, mm, generacji szóstej, siódmej Intela i poniżej, no to może to ewentualnie być zastępstwo. Jeżeli chodzi o sześćset pięćdziesiąt, w chwili obecnej nie ma karty tańszej niż dwieście złotych, a tak jak widzicie, nawet niektóre modele przekraczają znacząco dwieście, dwieście pięćdziesiąt, nawet trzysta, co jest moim zdaniem Nawet nie, że karygodne, to po prostu nie powinno w ogóle mieć miejsca. I na sam koniec siedemset pięćdziesiąt od dwustu siedemdziesięciu złotych za najbardziej basic model przez trzysta do trzystu pięćdziesięciu złotych. Czyli to są, moi drodzy, ceny sprzed roku R X-ów czterysta siedemdziesiąt, które się absolutnie do grania nadawały. Te karty, te wszystkie trzy modele, te pięćset, sześćset, siedemset em, z dopiskiem pięćdziesiąt, to są karty, które są gorsze niż przeciętna karta zintegrowana z procesorem intelowskim. Podkreślam intelowskim, ponieważ integry A M D są nieco mocniejsze w tych nowszych Ryzenach. Natomiast te karty są dość zbliżone do integr z procesorów Intela obecnej generacji włącznie, a nawet podejrzewam, że w niektórych wypadkach będą one przegrywać. Jeżeli poszukujecie karty do stu złotych, przykro mi, nie ma. Idąc dalej, karty graficzne za około dwieście pięćdziesiąt złotych. Polecałem wam wtedy G T X dziewięćset pięćdziesiąt, dziewięćset sześćdziesiąt, najlepiej wersję czterogigową, zaraz się pośmiejemy, zobaczymy, czy w ogóle takie karty są. Oraz Radeona siedem osiem siedem zero, siedem dziewięć pięć zero, R dziewięć dwieście osiemdziesiąt X. No to zobaczmy w chwili obecnej, jak to wygląda. Najtańsza dziewięćset pięćdziesiąt to jest w chwili obecnej koszt około czterysta czterdzieści złotych, pod warunkiem, że to jest karta y, sprawna. Zerknijmy. Tak, napisane jest, że jest używana, ale w bardzo dobrym stanie. Zresztą też po zdjęciu widać, że jest mm, w porządku. Cena za używaną na AliExpress to jest sześćset trzydzieści osiem złotych. Okej, nie wiem, co to wnosi do tematu, ale w porządku. Czyli jak widzicie, dziewięćset pięćdziesiąt, która również nie jest jakąś kartą wybitną, to jest koszt, no jeżeli, tak, jeżeli ta oferta zejdzie, a podejrzewam, że po tym odcinku może szybko zejść, to nawet obawiam się, że pięćset złotych to będzie w tym momencie średnia, średnia cena i poniżej tego no, w chwili obecnej nic nie zakupicie. dziewięćset sześćdziesiąt, mm, sytuacja robi się w tym momencie już dramatyczna, ponieważ te karty zaczynają się od kwoty sześciuset złotych, a takie lepsze wari- warianty, na przykład jak um, Gaming X od M S I, to już jest koszt siedmiuset złotych. Nie mam pojęcia, kto by za tę kartę tyle zapłacił. No ale powoli takie się robią ceny, co może być lekko pocieszające. Widzę, że głównie tutaj królują karty od właśnie M S I i to są te lepsze modele, co może gdzieś tam być pocieszające, ale siedemset złotych za kartę graficzną, która ma dwa giga pamięci i nie pociągnie zbyt wielu nowych gier, o ile w ogóle jakiekolwiek nowe gry w zadowalających ustawieniach pociągnie. Mam na myśli takie gry triple A oczywiście, a nie jakieś tam Fortnite, C S i tak dalej. No, to się robi delikatnie przerażające. Sprawdźmy jeszcze tak z ciekawości z rozpędu dziewięćset siedemdziesiąt, która dobija z tego co widzę do kwoty tysiąca złotych na Allegro i to jest już totalnie dla mnie przerażająca sytuacja, ponieważ o tyle o ile jeszcze dziewięćset pięćdziesiąt i sześćdziesiąt to są karty, które mają w miarę niski pobór energii, więc można jeszcze przyciąć koszty na zasilaczu, czy tam ogólnie na obudowie, bo to też nie są karty, które się mocno grzeją. Tak, dziewięćset siedemdziesiąt to jest karta dużo cieplejsza, dużo bardziej prądożerna i w związku z powyższym też to jest karta, czy właściwie to są karty, które dużo szybciej padają. dziewięćset pięćdziesiąt czy sześćdziesiąt z dobrym chłodzeniem nie powinna przekraczać temperatur na poziomie sześćdziesięciu, sześćdziesięciu pięciu Może maksymalnie siedemdziesięciu stopni, jeżeli to jakaś wybitnie kiepska karta pod kątem e, zastosowanego chłodzenia. dziewięćset siedemdziesiąt natomiast to jest karta, która już troszeczkę bardziej się zagrzewa. I zagrzewa czy grzeje? No bardziej raczej chyba jednak grzeje. I ja osobiście widzę od paru dobrych miesięcy wysyp zepsutych po prostu dziewięćset siedemdziesiąt. Te karty padają, to są karty ośmioletnie i to trzeba mieć na uwadze, że moi drodzy, te karty nie będą już młodsze, one będą coraz starsze i wybierając najwydajniejsze modele poprzednich generacji, generacji dziewiątej, siódmej, szóstej i tak dalej, poniekąd najbardziej ryzykujecie, ponieważ wybieracie potencjalnie najbardziej skatowane modele. O tym pamiętajcie, a tymczasem wróćmy jeszcze do Radeonów na chwilę. H D siedem osiem siedem zero, yy, widzę, że no w sumie to są tak naprawdę, w sumie to, w sumie to jest tylko jedna karta, bo tu jest za pięćset podejrzewam, że jest sprawna, te pewnie są niesprawne, nawet nie muszę tam wchodzić, chociaż teoretycznie no powinny być w porządku, bo nie są oznaczone jako uszkodzone, ale okej, bo to jest Allegro lokalnie, to nie, ono nie pokazuje uszkodzonych kart. No w każdym razie pięć stów w tym momencie za siedem osiem siedem zero to jest absolutnie tragiczna cena. Zobaczmy sobie jeszcze siedem dziewięć pięć zero. Jest ich trochę więcej, nie było ich w, jak patrzyłem przez weekend, także musiały te oferty dojść, ale znowu to są uszkodzone karty. Ta jest tylko i wyłącznie sprawna z tego co pamiętam i zaraz się zresztą kończy też ta aukcja, ciekawe czy wróci. I później pięćset trzydzieści złotych za tą kartę. To jest odpowiednik mniej więcej G T X dziesięć pięćdziesiąt, mm, tylko posiadający o jeden gigabajt pamięci więcej. Także powiedzmy, że karta totalnie podstawowa, ale ta sztuka fajnie w miarę wyceniona. To jest jeszcze taki pułap cenowy te pięćset złotych, żebym się ewentualnie skusił, pomijając fakt, że to są karty, które, których żywot no, też jest w pewnym sensie policzony, bo, bo te karty już mają chyba nawet nie osiem, a, a, a dziewięć prawie już lat. Pod filmem jeszcze była wpisana R dziewięć dwieście osiemdziesiąt, także zerknijmy, jak się kształtują ceny jeszcze R dziewięć. No i jest bardzo podobnie, czterysta sześćdziesiąt, pięćset osiemdziesiąt, sześćset dwadzieścia złotych. Ceny jak dla mnie dużo za duże, jak za kartę, która nie pozwoli no, zagrać raczej zbyt dużo nowych tytułów na detalach wysokich. Na średnich oczywiście tak, ale to dalej jest karta, która ma już no, wiele przepracowanych za sobą godzin. No i też to nie są karty, które są jakieś wybitnie mm, chłodne. Fakt faktem, te wszystkie trzy egzemplarze, które, które tutaj są, mają niezłe chłodzenia, więc to powinno być w porządku. Ale miejcie na uwadze, że ogólnie R dziewięć to były moim, w moim odczuciu najbardziej awaryjne karty, jeżeli chodzi o serię dwieście. Seria trzysta była już mniej awaryjna, ale seria dwieście jakoś tak, nie wiem, moim zdaniem, nie wiem, coś tam było po prostu nieudane w tych kartach. H D serii siedem tysięcy były spoko, R dziewięć serii dwieście padały bardzo często i znowu seria R dziewięć trzysta była już w porządku. Czy, czy po prostu, nie wiem, mniej się psuła. No takie są przynajmniej moje odczucia. Karty do pięciuset złotych i do siedmiuset złotych chyba sobie ujmiemy całościowo, bo powiem wam od razu, że w tej chwili R X czterysta siedemdziesiąt czy pięćset siedemdziesiąt mm, nawet nie ma co myśleć o zakupie do pięciuset złotych, ba, nawet powiem wam szczerze, że kwoty do tysiąca są powoli już nieosiągalne. I też tutaj was Nawet nie tyle uprzedzam, co w ogóle wam odradzam kupowanie R X-ów z serii czterysta i osiemset, bo jeżeli jeszcze jakieś karty powiedzmy rok temu czy dwa były na rynku, które mogły być po koparkach i powiedzmy to były nadal karty, które tam miały dwa czy trzy lata, tak w chwili obecnej te karty mają już lat pięć, a nawet niektóre egzemplarze mogą mieć sześć lat i mogą być po dwóch fazach kopania. Pierwszy boom na kopanie był powiedzmy tam w dwa tysiące siedemnastym, osiemnastym, później kolejny był w dziewiętnastym. Więc jeśli ktoś zaczął kopać na tej karcie przykładowo w dwa K siedemnaście, później ją sprzedał jakiemuś graczowi, bo znowu był dołek, ten gracz na przykład ją, nie wiem, po roku również sprzedał i ona znowu trafiła do koparki, a później z tej koparki znowu trafiła na rynek wtórny i teraz u kogoś pracowała jako karta do gier, czy na przykład, nie wiem, dwa lata, to może się okazać, że ta karta jest tak już wytłuczona i wymęczona, że u was podziała pół roku i totalnie padnie, więc nie ryzykowałbym w chwili obecnej w ogóle z R X-ami czterysta siedemdziesiąt czy czterysta osiemdziesiąt, chyba że to jest pewna sprawdzona sztuka od znajomego, czy od osoby, która wam jakoś potwierdzi historię tej karty, albo na przykład ma, nie wiem, dokumenty z tej karty, albo gwarancję chociażby. Natomiast no czterysta siedemdziesiąt tysiąc złotych tak naprawdę. Zaczynają się te ceny od tysiąca, nawet <laughs> widzę, że tutaj są tysiąc pięćset, tysiąc dziewięćset, no po prostu kompletny kosmos. A jeżeli chodzi o czterysta osiemdziesiąt, no to to już jest odlot kompletny, tu jest tysiąc sto, a ciekawe, czy jest sprawna. No niby teoretycznie w pełni sprawna, bez pudełka, ale to jest Allegro lokalnie. Także tutaj musiałbym się przyjrzeć temu, temu sprzedającemu, czy to nie jest jakiś skamik, no bo normalne oferty z tego co widzę zaczynają się od kwoty tysiąc sześćset złotych i dochodzą do dwóch tysięcy. Znowu dużo dobrych modeli ogólnie, jeżeli chodzi o te karty, w sensie dużo M S I-ów z fajnym chłodzeniem, to, to cieszy, no ale ceny dwa tysiące złotych za, za pięcioletnią kartę graficzną, nie mam pojęcia, nie mam pojęcia, kto by to chciał kupić. I tak wiem, że pominąłem G T X-a dziesięć sześćdziesiąt, ale zaraz też to skomentuję. Mm. No i dokładnie tak jak widzicie, tysiąc pięćset złotych za Strixa w tym momencie, całkiem też przy okazji dobra oferta, jeżeli to jest sprawna karta. No ale średnia cena tysiąc siedemset złotych. Jeżeli chodzi, no dobra, pokażę wam w sumie od razu, dziesięć sześćdziesiąt, mm, ona zaczyna się od kwoty no osiemset dziewięćset złotych. E, czy bym tyle zapłacił za sześciogigówkę? No powiem wam tak, za sprawdzony egzemplarz od pewnego sprzedawcy pewnie bym zapłacił. Czy bym tyle zapłacił za kartę taką od jakiegoś randoma z Allegro? Nie wiem. Chyba żeby to było naprawdę dobrze, fajnie zrobione ogłoszenie, to może i tak, ale tak jak podkreślam, dziesięć sześćdziesiąt tylko w wersji sześciogigowej. W tej cenie za trzy gigówkę, moim, moim zdaniem siedem stów to byłoby maks, no ale czasy są jakie są, więc nie można wybrzydzać. Mamy tu jeszcze też na liście szesnaście sześćdziesiąt, ale tej karty bym chyba nie kupował używanej z tego względu, że po pierwsze ma mniej pamięci niż dziesięć siedemdziesiąt, a po drugie jedyną przewagą jest to, że może mieć gwarancję, bo może ktoś na przykład sprzedawać swój egzemplarz, który ma jeszcze mniej niż trzy lata i wobec tego ta karta będzie sprzedawana z gwarancją, co będzie lekką przewagą, ale ogólnie jeżeli chodzi o cenę tych kart, które no niestety nie są zbyt yy, korzystne i plasują się na poziomie no podobnym chyba też tysiąc około pięćset złotych, no nawet tysiąc siedemset, to wydaje mi się, że w tej sytuacji ewentualnie wersję Super czy wersję T I mogłyby mieć sens. Zwykłe szesnaście sześćdziesiąt przy cenach dziesięć siedemdziesiąt póki co raczej nie mają sensu. No i w tym momencie mamy jeszcze karty, które wtedy, rok temu gdzieś tutaj splasowałem, em, na takich pozycjach do dziewięciuset, do tysiąca, do tysiąc dwieście złotych. W chwili obecnej tych kart totalnie nie ma w tych cenach, więc nawet tego nie będę przeglądał. Natomiast jest, y, taka rzecz, która się nazywa niezawodne i dostępne, teoretycznie od ręki. I to jest, y, taka specjalna zakładka na stronie X COM, ona będzie też podlinkowana w opisie tego filmu, e, gdzie macie wszystkie w chwili obecnej zebrane karty graficzne od Nvidia i A M D, które są dostępne od ręki. I te karty graficzne oczywiście są w różnych cenach, są różne tutaj modele, natomiast na moment nagrywania tego odcinka dużą ilość sztuk, e, ma tutaj Gigabyte ze swoim G T X-em dziesięć pięćdziesiąt Titanium Low Profile. No nie jest to może wymarzona karta dla, dla graczy, no ale przynajmniej jest, y, w kwocie, którą bym absolutnie za tą kartę nie zapłacił, ale muszę wam też od razu powiedzieć, że mm, z mojej perspektywy to wygląda tak, że teraz jest jeszcze powiedzmy wrzesień, jest w miarę okej, ale czym będzie bliżej świąt, tym tych kart będzie zupełnie totalnie już, już brakowało i nowych, i używanych, więc moim zdaniem, jeżeli macie pieniądze i mm, czujecie potrzebę, żeby mieć kartę graficzną, nie możecie tego zakupu odłożyć jeszcze na, nie wiem, kolejny rok czy dwa, no to trzeba brać co jest w cenach jakie są i zamykać oczy, zaciskać zęby i po prostu kupować. Tu jest troszkę lepiej w, w gdzieś tam przedziale około dwa i pół tysiąca, ponieważ mamy trochę R T X-ów dwadzieścia sześćdziesiąt, trochę szesnaście sześćdziesiąt Titanium, chociaż już w takiej cenie, która moim zdaniem jest, yy, przerażająca. No i bardzo dużą ilość sztuk, co mnie akurat cieszy, R T X-ów trzydzieści sześćdziesiąt od K F A dwa, e, w takiej powiedzmy w miarę w porządku wersji. Dużo też jest gigabajtów z tego co widzę, nawet tych lepszych gigabajtów, ale tutaj cena moim zdaniem jest totalnie już zaporowa i było chyba też kilka sztuk, no właśnie, R X-ów, e, sześć tysięcy sześćset X T w cenie, która jest lepsza od trzydzieści sześćdziesiąt, a wydajnościowo oczywiście te karty są też dosyć mocne, nawet niejednokrotnie lepsze niż trzydzieści sześćdziesiąt, więc warto rozważyć, jeżeli nie zależy Wam na mm, technologiach Nvidia w postaci ray tracingu czy D L S S-a, które moim zdaniem akurat są warte dopłaty tych, e, sześciu stów, no ale to już, e, kwestia gustu. Co do droższych modeli kart używanych, czyli nam została jeszcze do zobaczenia na przykład taka dziesięć osiemdziesiąt, to to jest karta, która w chwili obecnej kosztuje już dwa tysiące złotych, także moim zdaniem sporo, sporo za dużo, jeżeli chodzi o jej możliwości. Czy za pięcioletnią kartę dałbym dwa tysiące złotych używaną bez gwarancji? Absolutnie nie. Wolałbym w tym momencie dopłacić te pięćset sześćset złotych i tak jak wam pokazywałem przed chwilą, mieć już nową kartę, nadal przepłaconą, ale przynajmniej nową i z gwarancją. I to jest też, moi drodzy, swoją drogą kolejny aspekt, na który wam chciałem zwrócić uwagę, mianowicie fakt, że nowe karty graficzne też mogą się psuć. Oczywiście prawdopodobieństwo tego, że się nowa karta zepsuje, jest dużo niższe niż to, że się zepsuje karta używana.
Ale też Was uczulam na fakt, że jeżeli ktoś brałby pod uwagę, że on kupi kartę graficzną używaną, bo zaoszczędzi dzięki temu kilkaset złotych, a później ta karta się mu zepsuje i on będzie bez gwarancji, to tak naprawdę nie dość, że traci całą kasę, którą i tak już przepłacił za tą kartę, no to jeszcze przy okazji, jeżeli stwierdzi, że musi kupić drugą, nową, to znowu wydaje pieniądze, które potencjalnie może w krótkim czasie stracić. Temu moim zdaniem, jeżeli macie do wydania już powyżej tych dwóch tysięcy złotych, to lepiej zacisnąć, nie wiem, pięść, zagryźć zęby, no już trudno po prostu walnąć głową w ścianę i wydać te pieniądze na kartę graficzną nową, bo jeżeli taka karta padnie, no to prędzej czy później producent będzie zmuszony ją wymienić i mam nadzieję, że stany magazynowe producentów pozwolą na to, żeby też tego móc dokonać. To miejcie na uwadze, bo powiedzmy, że stracić czterysta, pięć, tysiąc, tysiąc pięćset to i tak jest już bolesna rzecz, ale wydać na kartę używaną dwa tysiące i więcej i, i tyle kasy stracić, no to to już jest w ogóle moim zdaniem mm, tragedia. I na podsumowanie, moi drodzy, jeżeli nie musicie kupować karty graficznej, bo macie swoją starą kartę graficzną, to raczej tego nie róbcie. W sensie, no nie wydawajcie koniecznie pieniędzy, których nie musicie wydawać. Natomiast jeżeli potrzeba wam wyższej wydajności, jesteście zmuszeni totalnie, żeby po prostu kupić kartę graficzną, bo was wykręci, bo musicie grać, bo musicie pracować, bo musicie cokolwiek z tą kartą graficzną robić, to wybierzcie model jak najmłodszy, o jak najniższych temperaturach, czyli jak najlepszym systemie chłodzenia, no i przy okazji od jak najbardziej sprawdzonego, pewnego sprzedawcy. Jak to, moi drodzy, w takim razie podsumować? Ano jest drogo, jest dużo drożej niż w zeszłym roku mógłbym się spodziewać, a obawiam się, że nie tyle może być jeszcze drożej, co oczywiście też jest możliwe, ale zwyczajnie kart graficznych będzie brakowało. Używanych kart do półki pięćset, sześćset, siedemset złotych praktycznie już nie ma. Pozostały tylko i wyłącznie takie egzemplarze, które ktoś, nie wiem, trzymał długo i stwierdził, że teraz się pozbędzie, bo w sumie mu nie zależy. Ewentualnie karty, które może powoli się sypią, a czego nie ma powiedzianego wprost w ogłoszeniu i ktoś się woli tego pozbyć, póki to w ogóle jeszcze jest coś warte. O tym też pamiętajcie. To, że karta graficzna działa w chwili sprzedaży, nie musi oznaczać, że będzie działała bezawaryjnie przez kolejny miesiąc, dwa, trzy, cztery, pięć, pół roku, rok i dłużej. To są wielokrotnie karty graficzne siedmio, ośmio, dziewięcioletnie i ich dni po prostu są już policzone. I tu przy okazji odwołam i przyczepię się też do modelu, który się często pojawia na grupach facebookowych oraz ogólnie jest on zapisany w umyśle ludzi jako jakaś świetna, wybitna karta, która każdemu wystarczy. I jest to G T X dziewięćset siedemdziesiąt. Owszem, w swoim czasie killer, karta absolutnie fantastyczna, na której można było grać we wszystko, ale na ten moment G P U ośmioletnie, które z uwagi na nawet już nie tyle swój wiek, ale po prostu fakt, że było niezwykle popularne i każdy kupował w swoim czasie i trzaskał na tym po prostu w gierki, no musi prędzej czy później paść. A już za kilka miesięcy ta karta będzie kończyła dziewięć lat, wkrótce dziesięć, co oznacza, że jak na kartę z wysokiej półki, która pracowała w temperaturach raczej wyższych niż, niż niższych, no i pracowała intensywnie, bo była w końcu wykorzystywana przez głównie graczy, no to musi się prędzej czy później sypnąć. I to samo będzie na przykład z siedemset siedemdziesiątką, z dziewięćset osiemdziesiątką, z dziesięć sześćdziesiątkami, z dziesięć siedemdziesiątkami, tylko oczywiście one są jeszcze młodsze o te parę lat, więc pewnie ich żywotność będzie też o kilkanaście, kilkadziesiąt miesięcy dłuższa niż tamtych starusieńkich G T X-ów. Ogólnie przyjąłbym zasadę, że nie kupujcie starych G P U z wysokich serii. Chodzi mi w tym momencie o te karty z dopiskiem siedemdziesiąt na końcu, osiemdziesiąt i tak dalej, ponieważ one będą najbardziej wyżyłowane. Za to modele, które miały dopisek pięćdziesiąt sześćdziesiąt, być może będą po prostu żywosz-, żywot-, <laughs> żywotniejsze przez fakt, że po pierwsze pracowały ogólnie w temperaturach niższych z uwagi na swoją konstrukcję, a po drugie, jeżeli miały dobre systemy chłodzenia, to tym bardziej powinny one ogólnie być mniej zajechane właśnie dzięki niższym temperaturom pracy. Lista wszystkich polecanych kart graficznych przeze mnie, na które warto zwrócić uwagę, jeżeli chodzi o G P U zarówno używane, jak i nowe, jest w opisie tego materiału i tam jest też oczywiście podana życzeniowo kwota, którą dana karta powinna kosztować, oczywiście w jakichś tam powiedzmy widełkach. Tylko że to nie jest tak, że ta kwota no, musi być tą, którą zapłacicie, a raczej tą, którą ja bym preferował, żebyście wy za nią zapłacili. Jednak rynek będzie to wszystko weryfikował i obawiam się, że jeżeli ja w tym momencie podam za jakąś kartę siedem osiem stów, to już za miesiąc, dwa to może być stówę, dwie, a nawet trzy więcej i bierzcie to proszę pod uwagę. A zamykając to wszystko jakąś taką klamrą, tylko jeszcze na takie podsumowanie podsumowania, kupujcie karty jak najnowsze, jeżeli używane to najlepiej z gwarancją, a jeżeli już to musi być karta używana, starsza, to najlepiej ze średniej półki, w sensie z tego niższego segmentu modeli, bo jest bardziej prawdopodobne, że tego typu G P U po prostu przeżyje dłużej niż wydajniejsza karta, ale taka zmasakrowana, zajechana, która no, dużo więcej za swojej kariery przerobiła roboczo godzin. Przypominam także o Letyshops, linki są również w opisie tego materiału. Korzystajcie, moi drodzy, z cashbacków, to jest bardzo fajna opcja na zaoszczędzenie kasy, której będzie teraz non-stop brakowało, jeżeli chodzi o nas, graczy, gdyż sprzęt drożeje, drożeje i drożeje, więc każda forma odzyskania pieniędzy jest, y, moim zdaniem fajna. Także Letyshops jest jedną z nich, polecam, działa, korzystam, używam i naprawdę mogę śmiało Wam zagwarantować, że warto, e, z tej wtyczki korzystać. Tyle ode mnie, dzięki za uwagę i na razie.
Super. Odwołałeś to zamówienie z Galak Pizzy? Nie. Co? To dzwoni, idioto, za co ci płacę?